Hej, cześć, siema, z tej strony Asymetryczny, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i ostatnio mówiłem, że przejdziemy się, wiemy gdzie, do jaskini, w której powinniśmy byli znaleźć, jak to się nazywało, skafander i tą całą resztę rzeczy. Aczkolwiek ostatecznie zmieniam zdanie. No i pójdziemy sobie po prostu do głównej wioski kanibali. Więc ja tam lecę teraz w tej chwili. W ogóle przełączyłem sobie widok oceanów i okazało się, że cały czas wokół mnie pływały dwa rekiny, jak ja sobie tu pływałem, więc niezbyt ciekawie. No i teraz tak, lecimy do wioski respawnu, bo no właśnie, bo trzeba ją w końcu odwiedzić również. Dawaj mi to szybko zjem. Okej. Lecimy tam, tam są te, tam powinna być topór i coś jeszcze, z tego co pamiętam. Aha, mapa i kompas, o właśnie. Teraz tak. Szybko plądruję, co tu leży gdzieś blisko. A wait, to są, o właśnie, płytki, super. Dawaj mi to, wszystko. Co tu jest? Dynamity, nie, flary. O kurde. A, zaczyna padać deszcz, to jest niedobrze. Nawet bardzo niedobrze. A, dobra, no więc szybko tutaj zbieramy. Co jest? Cyk. Jeszcze ich nie ma. Dobra, już są. Chrzanić wszystko, lecę do jaskini po prostu. Nie zamierzam się z nimi bić na razie. Okej. A teraz tak, jaskinia. A, już ich słychać, kurde. To nie jest dobrze, <laughs> wierzcie mi. Najprawdopodobniej w momencie, kiedy wyjdziemy stąd, będzie ich na górze całkiem sporo, także będę musiał się przygotować na jakąś walkę. A, czaszek mam full. Alkoholu też. Mamy spray w końcu, kurde, powinienem go już dość dawno zebrać. No ale niech będzie. A grunt to w jaskiniach nie robić hałasu, nie? A leki akurat mam full niestety. A i teraz tak, tutaj gdzieś powinna być mapa. Tu są, o właśnie, mapa i kompas. Okej, to jest jak najbardziej na plus dla mnie. I tak jak mówiłem, postaramy się tutaj być całkiem cicho.
A tutaj jakieś kolejne propagandowe teksty. Okej. Nie śpią, to jest problem. Żeby nie było problemu z wizją, to ja bym ogólnie sobie zaraz tutaj flarę puścił gdzieś, żeby cokolwiek widzieć. Ale sprawdzę każde tutaj miejsce. Dobra, dostał w głowę. To jest bardzo dobrze. Dokładnie o to chodziło. Dobra, jeden jest martwy już. A tak jak mówiłem, nie chcemy z nimi walczyć na otwartym terenie, ani tak specjalnie jakoś się nachrzaniać. Dlatego... Jezu Chryste, Panie. O, to nie było przyjemne. Okej. A zobaczmy, gdzie ja jestem aktualnie. No, dużo się dowiedziałem. Niestety. Dobra, na razie nie wchodzimy. Pójdziemy główną ścieżką. Czy ja mogę się przemieszczać normalnie? Dziękuję. A i teraz tak, stąd przyszliśmy, więc tu idziemy dalej. Okej. Spaliłem coś, niechcący. Ale to mi da więcej światła, super. Niestety muszę to rozwalić. Będzie trochę dłuższy odcinek, mi się wydaje, wiecie? Proszę nie gasnąć mi w tej chwili. Tego zdjęcia podnieść nie mogę. I tu są tylko liny, no to tak średnio bym powiedział. Ponieważ liny już mam pełno, a właśnie narobiłem masę hałasu. I wtedy można dostać się po siekierę. A aktualnie schodzimy w jakieś dziwne przestrzenie raczej. Ale okej, no pójdziemy wtedy, nie? Czemu by nie? Okej, ja chyba wiem, co to jest za miejsce ogólnie. Ta Baby Cave. To jest ogólnie niezbyt ciekawa przestrzeń, jeżeli chodzi o siedzenie w niej. Ponieważ tutaj, z tego co kojarzę, gdzieś łazi dokładnie to gówno. Chyba mnie zauważyło. Chociaż nie, czekaj. Stop. Ja bym chciał zamienić sobie tutaj na podpalone pochodnie, w sensie te.
Jezu, ile tu jest tych płodów. Dobra. Nie trafiłem. Nie wiem jak. Musiało jej to centralnie między nogami przelecieć. Dobra, teraz już trafiam. A szybki baton. No właśnie, ona leje kompletnie, mega dużo. Dobra, trzeba po prostu unikać jej ataków, tych takich mocniejszych. I powinno być dobrze. Dobra, ja jej nie widzę. Dobra, leży, super. A to jest moja pierwsza walka ogólnie z nią tak sam na sam. Więc nie polecam ogólnie. I teraz tak, już bym sobie ubrał ten pancerz, bo no niestety, ale łażenie bez niego już tutaj będzie dość niebezpieczne, zważywszy, że straciłem trochę mojego... Zdąży mnie trafić, mały skurczybyk. Wiesz, jakie one są obrzydliwe. Plus to, że ich nie widać, gdzie one są tak do końca. I ewentualnie je słychać lekko. Pogarsza całą sytuację. I... Dobra, super, leży. Teraz tak, nie wiem, gdzie ta lina prowadzi ogólnie. Mówię, ja tu byłem tylko raz przez chwilę. Ja już wezmę dwa takie te, ubiorę sobie. Więcej płytek. Jest tu parę walizek. Także we should be good. Tego nie chcę. Raz chciałem właśnie zrobić mega inteligentną rzecz. Podpaliłem piłkę. I się okazało, że on ją trzyma po prostu bez żadnych zabezpieczeń, więc sam się podpaliłem. No taka nieprzyjemna sytuacja. Lekarstwo nie potrzebuję na razie. Dobra. Ja nie wiem, czy wy w ogóle cokolwiek widzicie, ale pocieszę was, że ja prawie też nic nie widzę, więc nie ma problemu. Walczę na oślep, wszystko ten. Wszystko pod kontrolą. Żartowałem jeszcze bardziej. Muzyka robi się coraz bardziej niepokojąca. Kurde. To nie jest coś, co mi się podoba.
Dobra, zanim przyleci drugi, trzeba się tego pozbyć szybko. Bo on ogólnie miał mocniejszą broń niż ten, mi się wydaje. Zamień mi strzałę. Dostał. Zamień mi broń. Halo, czy ja go mogę zobaczyć w końcu? Czy tak raczej średnio, jeżeli o to chodzi? Walnę go. O, dzięki, super. A zabicie go to akurat była mega ważna sprawa. On by mi mógł krzywdę zrobić. No to nie są ci tacy zwykli kanibale najzwyklejsi, tylko ci tacy rypnięci ogólnie. Tacy, wiecie, nie widział światła od roku i w końcu ktoś go obudził, nie? Ale tak, asymetryczny, zbieraj kasę z trupów. Bardzo to jest normalne, moralne i w ogóle. Nie no, cała ta gra jest niemoralna. Dobra, tutaj nie chcę próbować bagować całości, bo jest ogólnie taka sprawa, że można skoczyć i napierdzielając E cały czas, może wam się udać złapać linę na koniec i tak jakby wymusić animację, która wam anuluje całe obrażenia, jakie byście otrzymali. Także to jest akurat spoko. Na ogół. Dobra, jesteśmy w składzie, super. Teraz tak. Tutaj powinny być rzeczy takie jak, no właśnie, ten pędzel. Wypiję tutaj sobie jeden napój. Wezmę taśmę, to jest więcej napojów, nie potrzebuję ich już. I nareszcie mamy siekierę. Siekiera jest mega dobra, jeżeli chodzi o zbieranie akurat tego. Akurat jeżeli chodzi o zbieranie, jak to się nazywa? Drewna. Ona naprawdę dużo daje. Także polecam ogólnie. Chwila, bym sobie tutaj wystrzelał może te takie zwykłe strzały. Mam ich więcej, mam ich więcej. Okej. A i teraz gdzie były te takie fajne? Tu są te fajne, spoko. A ogólnie to też połączyłbym sobie to z tym, żeby wziąć to zamiast tej mojej siekiery własnej roboty, ponieważ ta jest moim zdaniem lepsza cały czas. No i dołączyłbym sobie również resztę tych tutaj z pistoletem. No, 15 amunicji, świetnie, świetnie. To są jakieś taśmy, kurde, powinienem był móc je jakoś wziąć. Tylko nie pamiętam, które teraz właśnie się brało, a których nie.
Piłka, no i dalej taśmy więcej. O, nie, czekaj, co? Czemu to lewituje? <laughs> Co jest? Dobra, nie, nieważne, nieważne. No i tak na ogół my już wzięliśmy to, po co tu przyszliśmy. Dobra, zobaczmy, co mi tu w notatkach piszą. Cyk, cyk, tu są notatki. A, no ta. Są jakieś zdjęcia, coś ten. To jest jeszcze z tego, z samolotu. A tutaj są nowe notatki. No i to było na tyle w sumie. A co tu mamy? Znajdź Timmy'ego. No to to jest główne, co musimy zrobić. Drogę do Leja Krasowego znamy. Jaskinia śmierci. Nie pamiętam, która jaskinia jest która. To jest problem. Dobra. Jesteśmy tutaj. Trzeba byłoby jeszcze trochę przejść, kurde. Kolejny magnetofon XD. Okej, znaleźliśmy jakieś wyjście tutaj po troszeczkę chodzenia. Ja bym sobie oznaczył szybko. A tylko gdzie tu były te tyczki? Tu były. I ja bym tu wrócił od razu. Bo wiem, że kanibale będą zaraz tutaj przylatywali gdzieś. No i widzimy się znowu za chwilę, jak będę gdzieś w jakimś ciekawym miejscu. O, kolejna część zabawki Timmy'ego, super. To jest jak najbardziej na propsie. Ile jeszcze? Tylko dwie nogi i jedna ręca, spoko, spoko. Ja bym chciał tutaj już moją broń jednak wziąć, bo dalej idziemy i zaraz coś możemy spotkać. Jak na przykład tamtych typów dwóch. Wait. Tak jest, udało się ich podpalić. Doskonale. Dostał raz. Ten dostał już kolejny raz. Dobra, ten leży. Z tym bym się jeszcze chciał pobawić. Chociaż on chyba nie do końca chce. I znowu nie wiem, czy dostał. Nie wiem, czy to nie ma jakichś mutantów też w okolicy, dlatego tak trochę waham się z wejściem.
O, patrzcie, kolejny. Jezu, przeraża mnie ten ich śmiech czasami, nie? Jest naprawdę tak nieprzyjemny. Okej, tutaj strzała jakaś leżała moja jeszcze. O, tu jest kolejny spray. Aczkolwiek mamy kasetę. Także okej, to się przyda. Do, wiecie, tam fabuła i te sprawy. A wait, ja wiem, gdzie ja jestem w tej chwili. A tu się wchodziło i tu nic nie było potem. A nie, czekaj, coś tu jednak było. O kurde. Jednak coś tu było. Już się miałem, że tu nic nie ma. Z tego co pamiętam, to tam coś jeszcze jest. A, alkohol tylko. Który wpada w ściany. Mhm. Duże pomieszczenie, nie podoba mi się. Ale ogólnie coś udało się zrobić, ponieważ mamy zaliczoną jakąś pozycję w rzeczach do zrobienia. Także spoko. Dobra, tutaj też już nic nie ma, więc idziemy dalej. O, właśnie o tym mówiłem, nie? Że można sobie tak zeskoczyć i spróbować się złapać. Nie zawsze to wychodzi, dlatego jest to ryzykowne na większych przestrzeniach. Ale jest czasami naprawdę warto to wykonać tego buga. W końcu po coś on jest, co nie? Jakby nie patrzeć dalej, jest to mechanika gry. Okej, tutaj też nie ma nic, tylko się pozbędę farby. A tego nie chcemy. I teraz patrzcie to, widzowie, no najśmieszniejsza rzecz. Dobra, oni się palą, więc no. A jak widać, mamy kości na zbroję. I teraz tak, tutaj chyba jak pójdziemy. O, no, poza nietoperzami, które mnie znowu przeraziły. To powinno być jakieś wyjście dodatkowe takie z tej jaskini jakby, w sensie dojście do tego momentu, w którym się wchodziło do niej. Z tego co pamiętam, kojarzę i w ogóle. Ale nie jestem pewien. W sensie na pewno nie tędy. Ale po prostu sobie zwiedzam tutaj więcej. Żeby mieć zwiedzone całe. Chociaż patrzcie, tu też jest jakieś wyjście. Ja wiem, gdzie ja jestem. Patera. Kajmy są. <laughs> O kurde, dobra. No więc ogólnie to wyjście do jaskini odrodzenia uznaję za zakończone oraz zakończone powodzeniem, co najważniejsze. Tu wszystko załatwione, teraz czas na jeszcze wyjść.
Chyba że jest noc. To wtedy nie chcemy wychodzić na razie. Dlatego zrobimy coś takiego, że ja tutaj buduję sobie szybki szałas. Cyk. Szybko, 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 szybko. A zapisuję grę. Dzień 32 zamieniamy na dzień 33 w nocy. No i idziemy spać. To się rozpada. Mamy zapis gry na szczęście zrobiony. Pijemy to. Jemy to. I idziemy na górę. A chciałbym móc dobiec przynajmniej w jedno miejsce. Teraz tak, nie ma tutaj żadnych z nich. Super. Zbieramy wszystkie te tutaj. Te. Co są, tak blisko leżą. A używam jedno to. Biorę ile kanistrów się da. Niestety tylko jeden. Strasznie dużo rzeczy tutaj miga. Wait, baterie, super, baterie się przydadzą. I już teraz stąd spieprzamy, ponieważ wiem, że zaraz coś się odwali. 3 flary, świetnie. I teraz tak. Gdzieś w tym kierunku powinniśmy mieć taki jakby kolejna ich taka mała wioska, tylko że nad taką rzeką całą, ogromną. Tylko teraz pytanie, w którą to było stronę. Bo ja sobie tak mogłem powiedzieć, a tutaj dupa, bo mi daje dokładnie tak. No, jak widzicie, w tym czasie po prostu nic się nie aktualizuje na świecie, bo ja jestem w ekwipunku jakby. Szkoda, że czegoś takiego w Minecrafcie też nie ma. Okej, już wiem, gdzie jestem. Doskonale. Jest to, tak jak mówiłem, bardzo dobre miejsce do wyjścia zaraz po właśnie zwiedzeniu tej wioski. Ile już mamy 15. Doskonale, tyle ile potrzeba. Więc ja bym poleciał w tej chwili tutaj. Cyk. Mogę patrzcie, jak ładnie tutaj wygląda ta cała rzeka i w ogóle w sensie woda cała. Jezu, rzeka. A, dobra, teraz tak. B. To małe to. Jak się okaże, że tego nie mogę tutaj nigdzie postawić, to się załamię. Bo byłem prawie, że pewien, że można.
Okej, można zrobić to troszeczkę dalej, więc chyba polecimy tutaj właśnie. A nie, czekajcie, tu już jest jacht. To ja to chrzanię, lecę na jacht. Mówiłem wam w ogóle, jak blisko byłem śmierci z rąk rekina? Bo byłem mega blisko. Naprawdę. I sorry za mój głos dzisiaj, ale jestem troszeczkę chory i tak nagrywam, bo w sumie no, chciałem mieć jakiś film na dzisiaj, a no niestety <laughs> jak słyszycie, problemy trochę z gardłem są. A także no. Dobra, no to co? Ja wam dziękuję za oglądanie, jeżeli ktoś wytrwał do tego momentu. No i nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji, czym tamkolwiek jeszcze chcecie. No i życzę wam miłego dnia. Cześć!